Witam na moim kanale z informatyki. Dzisiaj będzie ostatni film z formatowania właśnie naszego wiersza, a bardziej tutaj zilustrowania go naszymi pracami. A więc będziemy po pierwsze wstawiali nasze ilustracje, odpowiednio ją przycinali, a następnie formatowali razem z tekstem, tak żeby nie naruszyć struktury i układu naszego tekstu. Tak więc zaczynamy. Mam uwagę, że to robimy, ja tu nagrywam filmik w edytorze Word, ale oczywiście postaram się coś jeszcze znaleźć, jeżeli będzie w innym edytorze, jak to robić i nagrać filmik. Na razie jest edytor Word. A więc zaczynamy. Wchodzimy teraz tutaj do zakładki Wstawianie. Mamy coś takiego jak obrazy. Kursor ustawiłem tutaj, ponieważ mam ilustrację kota w butach. Obrazy. Szukam mojego kota w butach, gdzie on jest i jest mój kot w butach i daję wstaw. Proszę zobaczcie, że on ma tutaj dość sporo miejsca, ten obraz zajmuje, niepotrzebnego, a więc postaram się teraz go przyciąć. Kiedy mamy zaznaczony ten obraz, proszę zobaczcie, że automatycznie włączyła mi się ostatnia zakładka Narzędzia obrazów, formatowanie. Daję teraz przytnij. Proszę zobaczyć, że teraz pojawiły się takie właśnie czarne kreseczki. Przycinam go z góry, przycinam go z dołu, przycinam go z lewej strony tego kotka i oczywiście przycinam go z prawej strony. I teraz zobaczcie, na szaro jest oryginalny rozmiar tego naszego obrazu, a tutaj jest zaznaczone, jak będzie wyglądał po przycięciu, czyli jaki będzie rozmiar. Oczywiście potwierdzam przyciskiem przytnij i już mam nowy rozmiar naszego obrazu. Następnie dajemy zawijaj tekst i dajemy za tekstem. Za tekstem. Proszę zobaczcie, dzięki temu mogę go odpowiednio tutaj przesunąć, nie naruszając struktury tekstu. Zobaczcie, tekst jest tak, jak był sformatowany, tak jest. Oczywiście można było go przesunąć pod, ale wtedy czytelność tekstu jest żadna. Tym samym tu ustawiam go, żeby on był bliziutko tekstu, ten kot w butach. I już mam pierwszą ilustrację. Teraz mam takiego starego wieloryba. Ustawiam kursor tutaj, wstawianie, obrazy. Szukam mojego wieloryba, gdzie on jest, zaraz go znajdę. Jest mój wieloryb.
Jest. Tak samo robię jak z kotem. Przytnij, przycinam tutaj odpowiednio. Proszę zobaczcie, przycinam, przycinam i z tej strony prawej także przytnę go, o tutaj. Mam nowy rozmiar, potwierdzam przycięcie. Już jest. Teraz troszeczkę uważam, że jest za duży. Zmniejszamy nie na tych punktach, nie na tym punkcie, tylko po przekątnej, aby zachować proporcje odpowiednie. O, już jest zmniejszony, daję zawijanie za tekstem. I proszę zobaczyć, mam starego wieloryba. O, proszę bardzo, jest przed tekstem, za tekstem. Jest teraz za tekstem? Jest. Teraz go ustawiam tu, proszę bardzo, i już mam starego wieloryba. Został mi tylko jeszcze słoń. No, niezbyt udany, ale wasze są o wiele lepsze. Znów wchodzę, tu ustawiłem kursor, wstawianie, obrazy i teraz przechodzę, szukam tego mojego słonia. Słoń, słoń, słoń. Jest taki słoń i daję wstaw. Jeżeli mamy tego słonia, no to teraz go przyciąć nie przycinam, bo jest równiutko przycięty, ale go pomniejszę, o tak, i zawijanie za tekstem. Proszę zobaczcie, przesunę go o w to miejsce, o tutaj, żeby z tej strony był. I już mam wstawione ilustrację mojego wiersza. Pozostało nam tylko i wyłącznie podpisanie się, czyli ustawiam się tu za ostatnim akapitem, naciskam przycisk Enter i chcę, żeby to podpisanie było na dole. Czyli teraz wchodzę w układ i odstęp powyżej zwiększam, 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 zwiększam. O właśnie, zobaczcie, już mam 126. Później jeszcze zobaczę, czy go powiększyć, czy zmniejszyć, ale teraz wybiorę właśnie kolor czcionki. Mogę zmienić rozmiar czcionki, zmniejszę na 14 i teraz napiszę wiersz Jana Brzechwy Wyspy Bergamuty Ilustrował Janusz Kuszmierek. O, proszę bardzo, mam napisane. Ale chciałbym, żeby to ilustrował było też od nowego tutaj wiersza, żeby tak ładnie było. Wówczas nie tworzymy nowego akapitu, bo proszę zobaczcie, co się stanie. Zrobił się taki wielki odstęp. Nie, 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 moi drodzy. Zrobimy w to tak zwany miękki enter, czyli miękki akapit, czyli miękki, czyli nowy wiersz, ale ten sam akapit, czyli Shift Enter. Proszę zobaczcie, że bardzo ładnie teraz jest ustawione. I jeszcze w układzie zwiększę troszeczkę, o właśnie odstęp powyżej, zepchnę na dół, o, za daleko. Tutaj jest i tu jest w ostatnim akapicie mojej pracy. Tutaj wygląda w ten sposób. Oczywiście wy możecie to zrobić w jednej linii, czyli cofnąć wcięcie z lewej, bo jest 3,5 i wówczas no, może się zmieścić w jednej linii wasz cały akapit. Tak więc proszę zobaczcie, praca gotowa do wydruku. Oczywiście tutaj mógłbym wybrać tego mojego słonika, gdzie jest, i, o przepraszam, jeszcze raz wybiorę go i przestawię go, o na przykład tutaj. Wygląda w ten sposób. Układ w którym miejscu, oczywiście to zależy już od Was. Czekam na Wasze prace. Nie jest to trudna praca, a zarazem będzie to właśnie taki wiersz sformatowany przez Was i zilustrowany Waszymi pracami. Dziękuję bardzo za uwagę.